Jak wiecie bądź nie wiecie, to wam przypomnę, że mam zerwany ACL trzeciego stopnia, więc jest to totalne zerwanie. W sensie bardziej już się <laughs> zerwać nie da. W związku z czym mam problemy z kolanem. I w ogóle z kolanami wiele osób właśnie się boryka i wiele osób było ciekawe, jakie ćwiczenia wykonuję, będę wykonywał na to kolano. Także dlatego właśnie nagrałem ten materiał. Nie jestem żadnym fizjoterapeutą, ortopedą czy osobą, która, że tak powiem, powie wam, jak żyć, <laughs> jak trenować kolana. Także będę wam mówił, co ja wiem, czego ja się dowiedziałem od różnych specjalistów i jakby to, co ja robię, potwierdziły trzy osoby, które się znają. W sensie powiedziały, że to jest mądre, co ja robię, także pokrótce postaram się wam powiedzieć co i jak. Zacznę od tego, że na ból kolan na pewno najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, to nie robić nic, dlatego że to kolano boli z jakiegoś powodu i w ogóle jeżeli cokolwiek was boli, to nie robienie niczego na to jest najgłupszą rzeczą, jaką można zrobić, chyba że mówimy od razu po, nie? W sensie, że od razu w momencie, gdy się kontuzja stała, no to powiedzmy, że pójście na trening następny dzień może nie być dobrym rozwiązaniem. Niemniej jednak, chociażby po takiej rekonstrukcji ACL-a, rehabilitację należy zacząć dosłownie parę dni później, więc bardzo szybko i dosyć, rzekłbym, agresywnie. I o co chodzi? Jeżeli boli was cokolwiek, bo nie mówię teraz o kolanie, jeżeli boli was cokolwiek, przede wszystkim w pierwszej kolejności należy udać się do specjalisty, który wam powie dokładnie, co wam jest i powie wam, co macie na to robić. Ale załóżmy, że no nie macie możliwości pójścia do kogoś, albo po prostu nie macie żadnej kontuzji, tylko jest kwestia tego, że na przykład pobolewa was kolano z jakiegoś powodu. I właśnie jaki jest powód bolesności? Powodem może być przede wszystkim albo A, że dana struktura jest za słaba, czyli tu chociażby na przykład, nie wiem, więzadło, albo B, jest dysproporcja między czymś a czymś, bo mówię, no nie chodzi mi tu o kolano, no ale u mnie na przykład w kontekście kolana jest dysproporcja między czworogłowym uda, a chociażby mięśniem pośladkowym, czyli mam po prostu za słabe pośladki w stosunku do tego, jak silne mam czworogłowe uda. Więc co należy robić? Należy wzmacniać dane struktury i powoli progresować w tym. Czyli w momencie, gdy właśnie zaczyna nas coś boleć, zaczynamy się z czymś borykać, to nie jest tak, że macie czegoś nie robić, tylko macie po prostu robić sensowne, że tak powiem, rzeczy i stopniowo progresować. Tu taki dam przykład, tu dam taki ciekawy przykład, że miałem osobę, która miała poważną kontuzję pleców, w sensie prowadziłem taką osobę Z którą borykała się kilka lat. W sensie nie robiła nic z nią właśnie, dlatego że po kontuzji przestała trenować i bolały ją plecy. Bolały ją plecy przy dłuższym staniu i tak dalej. Co się okazało? Po kilku miesiącach na siłowni, po robieniu martwych ciągów, po robieniu wioseł, czy po robieniu ćwiczeń, które obciążają te plecy, ból nagle zniknął. Dlatego, że po prostu wzmocniła te mięśnie. I tutaj chociażby w kontekście mojego ACL-a, no to z tego, co ja się dowiedziałem, no to ACL tak naprawdę odpowiada za powiedzmy około 15% stabilizacji kolana, 85% to są inne struktury i w tym głównie mięśnie. Więc te mięśnie należy wzmacniać i to też zawsze jest cel zarówno przy pre-rehabie, czyli tym, co trzeba zrobić przed operacją na przykład i przed zabiegiem, a także po tym zabiegu. Także przejdźmy do rzeczy, czyli ćwiczeń, które wykonuję. I tu w pierwszej kolejności co robię, to są sanki. I sanki robię w dwie strony, czyli najpierw jest to pchanie tych sanek, potem jest powrót. W taki sposób, po pierwsze to jest w ogóle ćwiczenie na całe ciało, jest mega zajebiste, mega męczące. Można je robić zarówno bardziej siłowo, można je robić bardziej dynamicznie. Jest to świetne ćwiczenie na tylną taśmę, zwłaszcza właśnie tych pchanie, tych sanek, czyli właśnie chociażby na pośladki, na dwugłowę, na łydki, na staw skokowy. I właśnie to jest ćwiczenie bardzo fajne pod tym względem, że ciężko tu jest przesadzić z ciężarem. Bo wiecie, w momencie, gdy robicie taki przysiad, no to jeżeli przesadzicie z ciężarem, to po prostu nie wstaniecie i może wam się coś stać. W momencie, gdy właśnie robicie to pchanie sanek, to jedyne, co się możecie stać, to że po prostu nie ruszycie ich, nie? Nawet na centymetr. Więc pod tym względem jest to właśnie fajne ćwiczenie. Często jest to w ogóle polecane ćwiczenie przy wszelkich kontuzjach i problemach z kolanem. I ja tutaj, jak widzicie, robię je powoli, raczej je robię tak powiedzmy, no nie wiem jak to nazwać, siłowo, że tak powiem, a nie, że jak najszybciej, żeby jakby nabrać pędu i żeby, wiecie, było mi łatwiej. I tu jeżeli chodzi o sanki, to robię po prostu dwa razy, jakby trzy serie, dwa razy po 15 metrów, czyli 15 metrów idę do przodu, 15 metrów idę do tyłu, to jest jedna seria i takich serii robię 3. Kolejna rzecz, którą właśnie zapomniałem w sumie powiedzieć, to że ja nogi teraz trenuję na każdym treningu. Na każdym treningu mam coś na nogi i właśnie to też jest bardzo częsta rzecz, którą jest polecana przy wszelkich kontuzjach, żeby robić często, a mało. Bo chodzi o to, żeby po pierwsze właśnie lekko stymulować i doprowadzić krew do tych struktur, ale jednocześnie też ich nie przemęczać i nie przeciążać. Więc ja robię nogi często, rzadko i można powiedzieć, że lekko, bo oczywiście z tym ciężarem nie przesadzam, no bo chodzi o to, żeby to wzmocnić najpierw, zanim zacznę jakoś mocniej progresować. Kolejnym ćwiczeniem, które robię w serii łączonej razem z tymi sankami, To jest takie odwrotne, można powiedzieć, że wspięcie na palce, bo one nie polegają na tym, że ruch jest, żeby z palców się wybić, tylko żeby piętę wbić do środka, czyli żeby te mięśnie, które okalają golenie, wzmocnić. I to robię na powiedzmy 10-12 ruchów. Ogólnie większość ćwiczeń teraz robię załóżmy od 8 do 12 ruchów w kontrolowany sposób i 3 serie. Kolejnym ćwiczeniem, które wykonuję, jest to hip thrust. Tutaj widzicie hip thrust na maszynie Smitha i robię go na maszynie Smitha, dlatego że po prostu mi się nie chce ustawiać ławki i ten Smith jest na tyle dobrze skonstruowany, że po prostu mi się na tym wygodnie robi, dobrze czuję poślad i właśnie to jest moje główne ćwiczenie, można powiedzieć, że wzmacniające pośladki. No i właśnie po to je robię, żeby wzmocnić tą dupę. Staram się właśnie dopinać ten pośladek, żeby go dobrze czuć i nie mam przy tym żadnych właśnie problemów z kolanem. To również wykonuję w 3 seriach po 10-12 powtórzeń i znowu w super serii z takim prostowaniem goleni. To jest taka alternatywa dla Was, jak nie macie takiej fajnej maszyny jak u nas, że po prostu stajecie od ściany na piętach i jakby odrywacie palce stóp. I żeby sobie to utrudnić, to po prostu odchodzicie dalej z tymi nogami, aż w pewnym momencie po prostu można to robić jednonóż. Ja na razie jestem za słaby, żeby to robić jednonóż, a może za ciężki, ciężko powiedzieć, ale tak, to jest właśnie ćwiczenie, które robię w super serii z tymi hip thrustami. Kolejne ćwiczenie, które widzicie, jest to RDL i tu również znowu chodzi tutaj o wzmocnienie tylnej taśmy, głównie pośladków i dwugłowych uda, ale także oczywiście prostownika, który fajnie mi się tutaj akurat odznacza. <laughs> Także to jest kolejne ćwiczenie, cały w ogóle tutorial do tego ćwiczenia macie u mnie na kanale, tylko ze sztangą. Ja sobie robię je na razie z hantlami. Kolejne ćwiczenie na tylną taśmę są to zwykłe uginania nóg i to robię jednonóż, dlatego że no przez to, że właśnie tą jedną nogę mam kontuzjowaną, drugą nie, no to w momencie, gdybym robił to obunóż, to jest duża szansa, że ta mocniejsza noga by nadrabiała pracę tej słabszej. A nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, żeby równomiernie je, że tak powiem, uderzyć. Dlatego zaczynam sobie od tej kontuzjowanej nogi, a tą drugą robię tyle samo co pierwszą. Czyli zazwyczaj jest tak, że ta seria tej nogi kontuzjowanej jest dla mnie cięższa, ciężej mi to zrobić, a ta druga to jest takie, wiecie, że mam sporo, sporo siły w zapasie, no ale właśnie mówię, o to chodzi, żeby było porówno to obciążone. Kolejne ćwiczenie, z którego korzystam, są to wspięcia na palce, stojąc, ośle wspięcia na takiej maszynie, można to też robić na Smithie i tu zwróćcie uwagę na powolny jakby ruch, który robię, jest bardzo kontrolowany z pełnym rozciągnięciem, bo chodzi o to, żeby jak najbardziej pracowały mięśnie, a jak najmniej Achilles, bo jeżeli robicie takie wspięcia, wiecie, że dosłownie sekunda i takie pip, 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 no to bardziej po prostu będziecie trenować ścięgno niż ten mięsień łydki, dlatego trzeba to po prostu kontrolować i wtedy ten ciężar nie jest wcale aż taki duży, jakby się mogło wydawać. Kolejnym ćwiczeniem, które robię, które może być bardzo takie mylne, ale właśnie jest to ćwiczenie, które ma jak najbardziej obciążać moje kolana, to są przysiady z podbiciem pod pięty. Ja to robię akurat na takiej fajnej podstawce. Można oczywiście sobie też podłożyć talerze pod pięty i chodzi tu o to, żeby właśnie jak najbardziej ta czwórka pracowała, jak najbardziej obciążyć to kolano, czyli żeby ono jak najbardziej wyszło do przodu. Tylko właśnie mówię, tutaj ja mam póki co 30 kg. Zaczynałem z masą ciała po prostu i sobie powoli progresuję i robię w dodatku to wąsko, żeby jeszcze bardziej te kolano obciążyć. Kolejnym ćwiczeniem, które też izoluje właśnie te czworogłowe i to kolano, jest to prostowanie nóg siedząc. Tu również tak jak uginanie nóg leżąc, robię jednonóż i tu znowu robię, zaczynam od tej nogi kontuzjowanej i przechodzę potem do tej zdrowej. I tu jestem bardzo dumny z siebie, dlatego że jak zaczynałem powiedzmy rehabilitację, to nawet nie byłem w stanie zrobić tego ćwiczenia w ogóle. Miałem blokadę w kolanie taką, że nie byłem w stanie wyprostować do końca nogi, teraz już jestem, już jest o wiele lepiej. I ostatnie ćwiczenie, które tutaj widzicie, to jest odwodzenie nóg siedząc, właśnie w lekkim pochyleniu, żeby bardziej obciążyć ten poślad. Wiele osób mówi, że to ćwiczenie jest bez sensu. Ja powiem tak, dopóki Bret Contreras, czyli gość, który zna się na treningu pośladków, nie powie, że to jest bez sensu, to ja będę jego słuchał i jego argumenty mnie bardziej przekonują. I jakby tyle mam do powiedzenia. Mogą to być oczywiście inne odwodzenia. Ja to po prostu zajebiście czuję, czuję poślad przy tym ćwiczeniu, więc je robię. Tu właśnie od razu wam powiem, jak to u mnie wygląda, bo tu widzieliście tych ćwiczeń 10 i powiedzmy, że te 10 ćwiczeń jest rozłożone na 5-6 treningów. Ja sobie to po prostu mieszam. Nie mam takiego czegoś, że robię zawsze to samo. Są ćwiczenia takie jak właśnie sanki, te przysiady i tak dalej, które robię zawsze, ale na przykład uginanie nóg leżąc czasami sobie zmieniam z uginaniem nóg siedząc. Tak samo to odwodzenie siedząc zmieniam sobie czasami z kickbackami na pośladek. Chodzi o to, żeby po prostu ten pośladek był angażowany, ale te ćwiczenia typu właśnie wielostawy, no to są takie stałe ćwiczenia, które mam w planie, w których ten progres kontroluję, żeby ten ciężar po prostu sobie rósł. Wszystkie ćwiczenia robię w pełnej kontroli, nie robię nic, przy czym czuję dyskomfort. Jedynie powiedzmy pozwalam sobie na taki ból 3 na 10, czyli że coś tam czuję, że jest trochę nie tak, ale powyżej tego jakby nie idę. W większości tych ćwiczeń w tym momencie w ogóle nie czuję żadnego bólu. W ogóle po tym miesiącu takich treningów czuję ogromną poprawę w tym kolanie. Jest dużo bardziej stabilne, dużo lepiej czuję te mięśnie. Jestem pewniejszy ruchów pewnych.
bo tu oczywiście te ruchy też się będą zmieniać wraz z moją rehabilitacją, bo mam zamiar na przykład wprowadzać, nie wiem, zakroki, wykroki, które już no, są bardziej, powiedzmy, wymagające, dlatego że są ćwiczeniami jednostronnymi, wielostawowymi, więc tutaj będzie wymagana większa stabilizacja, i więc w pewnym momencie, powiedzmy, nie wiem, za miesiąc, za dwa zobaczę, jak będzie to szło, powymieniam sobie niektóre ćwiczenia na takie bardziej skomplikowane, aż potem dojdę do jeszcze bardziej skomplikowanych, które na przykład będą bardziej dynamiczne, bardziej pliometryczne, jakieś na przykład, nie wiem, wskoki na boks, właśnie jakieś wyskoki z wykrokiem, w sensie ze zmianą nóg, czy właśnie takie bardziej obciążające to kolano. Także mówię, tak to u mnie wygląda, dla kogoś, kto był zainteresowany. Mi to pomaga. To, co na pewno musicie właśnie wiedzieć z tego filmu, to to, że no właśnie jeżeli coś was boli, to nie robienie czegoś jest po prostu błędem. Że jeżeli bolą was kolana, to nie szukajcie ćwiczeń, które nie obciążają kolan, bo to do niczego nie prowadzi. Tak samo jak właśnie są dziewczyny, które to jest taki typowe dla mnie, że są dziewczyny, które chcą ćwiczenia na pośladki nie obciążające kolana, bo je bolą, tak samo są faceci, którzy chcą ćwiczenia na plecy nie obciążające kręgosłupa, bo też ich boli, nie? No ale ten ból z czegoś się bierze i nie powinno go być. To jest patologia, że jak was coś boli, to jest to po prostu patologiczny stan i musicie coś z tym zrobić, bo mówię, tak nie powinno być i nie można mówić o sobie, że jest się sprawnym w momencie, gdy jakby bez żadnych kontuzji, bez powodu coś was boli. Także mam nadzieję, że ten film w jakikolwiek sposób komuś pomógł. Jeżeli macie jakąkolwiek kontuzję, to no, trzymam kciuki przede wszystkim za szybki powrót do pełnej formy, do zdrowia, bo wiem, jakie to jest wkurwiające, jak nie jesteście w stanie czegoś zrobić i czujecie się tacy no, ograniczeni w pewnym stopniu, ale nie robiąc nic, gwarantuję wam, że nic się nie poprawi. A robiąc coś, no jest duża szansa, że jednak będzie ok. Także pamiętajcie, żeby nie robić nic właśnie w takim zakresie bólowym, na pewno nie robić nic dynamicznego, bo ja na pewno nie mam zamiaru, nie wiem, teraz iść na worek i kopać w niego, albo nie wiem, uprawiać jakieś sporty, gdzie są takie dynamiczne rotacje i tak dalej. Moim celem jest to, żeby w pewnym momencie, żebym mógł po prostu biegać bez bólu i bez problemu. Jakby to jest <laughs> wszystko, czego wymagam. No i oczywiście robienie normalnych treningów nóg. Także jeżeli podobał się film, zostawcie łapkę w górę. Odsyłam do innych filmów na tym kanale. To było tyle na dzisiaj. Pozdro.